Dzień dobry, zrobimy sobie dzisiaj makijaż w stylu koreańskim. Mam nadzieję, że wyjdzie mi coś podobnego. Standardowo zaczniemy sobie od nałożenia SPF. Brwi sobie rozczesuję. Troszeczkę je przyciemnię kredką, tak bardzo delikatnie. Mam tutaj taki dosyć jasny podkład, tak myślałam sobie go nałożyć. Okej, lecimy z korektorem. Pod oczy. Biały puder i nie zawaham się go użyć. Przypomnijcie mi, że po skończeniu tego makijażu muszę już sobie umyć pędzle. Czas najwyższy. Hop. Okej, bielsza nie będę. Tu mogła być twoja reklama, Vizir. Zabieramy się za rysowanie powiek. To będzie najtrudniejsze, coś tak czuję. Tu miała jest sobie taka podpowieka, troszeczkę jest to too much. Trochę kredki. Bling, bling. Dobra, wyszczupliłam sobie trochę nos, teraz ogarnijmy rzęsy. Trochę tuszu. Dłuższych już nie zrobimy. Oczy już chyba ogarnięte, tak to się prezentuje. Trochę różu na nosek. Policzka. Usta sobie zrobimy. Wyjeżdżam sobie za kontury. Próbowałam sobie zrobić inny kształt ust w ogóle. Tak się to prezentuje na gotowo.